Projekt realizowany przez Galerię El Miasto, Słowo, Dźwięk, warsztaty z formami przestrzennymi, dofinansowany został przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Edukacja Kulturalna. To musiało zostać powiedziane. No i teraz tak, rzeczywiście jest to projekt stricte edukacyjny, czyli mieliśmy dwa bloki warsztatowe prowadzone przez Wojtka Cichonia, warsztaty poezji spoken word oraz warsztaty dźwiękowe prowadzone przez Macieja Olewniczaka. To były takie dwa bloki. Natomiast w dalszych częściach projektu będziemy mieli do czynienia z realizacją takiej kompleksowej informacyjnej platformy wirtualnej o formach przestrzennych. A dzisiaj, piętnastego czerwca, w krużganku Galerii El o dwudziestej rozpocznie się performance słowno-dźwiękowo-wizualny.
Głównymi założeniami było to, żeby w jakiś artystyczny sposób, troszeczkę inny niż rzeczywisty, oddalony od rzeczywistości, przedstawić formy przestrzenne nasze elbląskie. Do warsztatów wybraliśmy cztery spośród, spośród form, w związku z tym, że byliśmy ograniczeni czasem. No i próba udźwiękowienia każdej z, tej, z tych form dzieliła się na takie różne etapy. A mianowicie grupę uczestników należało najpierw wprowadzić w arkana dźwięków, w zasób naszego instrumentarium oraz wytłumaczyć, na jakich formach przestrzennych się będziemy skupiać. Drugą rzeczą było wyjście terenowe i nagranie dźwięków wokół formy przestrzennej, ale nie tylko, bowiem co niektórzy uczestnicy, uczestnicy warsztatów zaczęli na tych formach grać, co zostało zarejestrowane i będzie użyte w dzisiejszym performansie. Trzeci zaś etap to był etap składania tych wszystkich dźwięków do, do kupy razem i, i próby przed dzisiejszym performansem, czyli próby, dźwię- próby dźwiękowe, próby y, grania ze sobą, y, rytmizowania tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy tak, no pomysł był taki, żeby wyjść z form przestrzennych jako inspiracji do pisania. Eee, jak nam się to udało, znaczy ja jestem zadowolony, mi się <laughs> podoba, ale myślę, że publiczność dzisiaj zobaczy, jak to wszystko wyszło. Bardzo ważnym, e, bardzo ważną tak jakby częścią składową tego performance'u jest nie tylko to, co dziewczynom udało się napisać i jak z tym występują, ale też właśnie e, oprawa dźwiękowa, która powstawała właśnie podczas warsztatów, o których wcześniej była mowa, i oprawa wizualna właśnie Kubiego, która naprawdę jest bardzo, no, bardzo mi się podoba. E, i, i myślę, że, że jako całość, no, no jest to coś zaskakującego. Ja nie spodziewałem się też, jak podchodziłem do tego, do wymyślania programu warsztatów e, spoken wordowych opartych o, czy też mających być zainspiro- zainspirowanych formami przestrzennymi, no to, to też dla mnie takie było dosyć dziwne, ale potraktowałem to jako jakiś tam wyz-, wyz-, wyzwanie, no i to się da zrobić. To się da zrobić.
Najbardziej bałem się tego, że po prostu, że nie będzie się kleić jedno z drugim. Aczko, ale, ale dzisiaj już mamy taką ostateczną próbę i ja jestem bardzo zadowolony z efektu, bo i muza, i, i, i teksty, i cały ten performance, to wszystko się ładnie klei, a no nic tylko się cieszyć.
Być uczestnikiem tych warsztatów to było bardzo, bardzo dobre doświadczenie. Wiele z niego wyniosłam. Mam nadzieję, że moja przygoda ze slamem nie skończy się, tylko prawdopodobnie nie będzie już opierana na formach przestrzennych. Formy były na przykład przeze mnie odbierane tylko jako coś, co, co gdzieś sobie stoi tu w Elblągu i tak naprawdę nie wiadomo, skąd to się wzięło, od kiedy to jest i dlaczego i w jakim celu. Więc nie dość, że pozyskaliśmy trochę informacji na ten temat i mogliśmy jeszcze się wyżyć jakoś tam artystycznie. My w swoich tekstach poruszyliśmy trochę więcej form, ponieważ każda z nas pisała o czterech różnych. Jedna pisała tylko o trzech, więc razem wyszło ich jedenaście.
Matematyka pięć plus, dobrze. A teraz może fragment, fragment takiego, nie wiem, fragmencik malutki tego, co dzisiaj usłyszymy.
Dziękuję. B A T M A N, Batman!